Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z TTD i czekałem cały dzień bez odcinka, żeby zrobić update, słuchajcie, mamy nowy update, tak jak powiedziałem, jest kolejna część eventu, słuchajcie, z Drillmanami, ale to nie jest wszystko, bo event z Drillmanami to jest, widzowie, tylko taka mała część, znaczy to jest ta największa, ale wiecie, tutaj dostaliśmy coś zupełnie, zupełnie niespodziewanego, więc zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem i już czytamy, co tutaj mamy, słuchajcie, Developer Crate z Telanthrikiem, z Evanem i Pulem, Paul, Pool, nie wiem, jak to dokładnie się czyta, przepraszam. Drill Support Crate, VIP Crate i Sigma Drillman. I słuchajcie, jeżeli chodzi o update log, to mamy tak, Developer Crate'a i tutaj mamy właśnie Pool, to mamy ziomeczka, który bije skateboardem, Evana, który ma AOE Lightning, ok, czyli nawala po prostu jakimś takim, nie wiem, piorunami, coś takiego i deweloperskim hamerkiem, czyli młotem potężnym. No ale jeżeli chodzi o Telanthrica, czyli najlepszą postać 0,1%, słuchajcie, no to ten ziomeczek naprawdę jest mega, mega szalony. Ma double speeda, jeżeli uderzy 20 razy w Skibidi Toilet. Dobra. I generalnie, jeżeli chodzi o to, czym walczy, czyli tą kosę, to jest to nawiązanie do czegoś, co będzie na grudzień, czyli na święta najpewniej. Jakieś nawiązanko. Dobra, ciekawe, ciekawe, tak na szybko czytam oczywiście. Drill Event Part drugi, widzowie. Drill Forest, normalnie. I Drill Support Crate. Mamy crate, gdzie mamy boostujących drillmanów. Mamy też nowy Drill Pass, King Cameramana, VIP Game Pass Improvement, słuchajcie. Mamy VIP Cameramana i Very Important Titana, który, uwaga, ok, jest mega bogaty, jakiś tutaj Sigma Drillman Exclusive i bugfixy. Dobra, tak przeczytałem, żebyśmy wiedzieli co i jak i widzowie teraz tak, na początek VIP Rewardsy. Od teraz dostajecie też crate'y, dlatego widzowie od razu pierwsze, co sobie zrobimy na tym nagraniu, to weźmiemy sobie VIPka. Teraz wzrost, w sensie sprzedaż VIPów na TTD wzrośnie niesamowicie, bo widzowie jakby tutaj, nie wiem, jakby, słuchajcie, sprawa jest taka, że generalnie dostajecie i gemy, i potkę randomową, no i właśnie crate'a. Wchodzę i mamy. Mamy tak, VIP crate'a, 20 gemów i luck boosta. I jeszcze słuchajcie, jak wbijemy sobie na drill event, już wam to pokazuję, to zobaczcie, jak, wow, dobra, jak tu ładnie wygląda teraz. Naprawdę pięknie. Mamy tutaj Drill Woman, Sigma Drillmana. To będziemy na pewno sprawdzali tą postać, ale nie teraz. Drill Event Pass, 20 nowych tierków i słuchajcie, tutaj mamy nowe unitsy. Patrzcie, jak one wyglądają, co tu się dzieje. Ale chciałem powiedzieć tak, mamy tutaj też VIP Rewardsy osobno i tu dostajemy 100 drilli i dwa razy Drill Exp Boost, czyli dostajemy boosta albo na expa, albo na Drill Boosta, czyli na wiertła. I słuchajcie, no tutaj dostaliśmy tak. Więc ogólnie VIPek jest teraz mega, mega wart po prostu brania go. Nie mam aktualnie gemów za bardzo, ale mamy tego pula ekskluzywa, który bije 25 tysięcy. Evan barierki robi i ma AOE, ok, czyli tym jakieś piorunki, jeszcze barierka i 37 już telantrików. Normalnie to jest spawner, ok, 140 tysięcy obrażeń, Ally Health mamy 600 tysięcy, 20 tysięcy biją te jego minionki, które tworzy.
Sigma Drillman, 70 tysięcy AOE, ok, 460 go jest, spoko. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZ, aby otrzymać aż 10% zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support 24/7 na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Na razie, widzowie, może otworzymy jedną, taką jedną symboliczną. Czy wyleci nam w ogóle lepsza postać, na przykład Evan? Evana znacie, Telanthrica na pewno. Pool to nie wiem, to jakiś nowy ziomeczek chyba, jakiś nowy tutaj twórca, który od ostatniego czasu z nimi tworzy, więc tak to wygląda. Niektóre tutaj postacie zniknęły, spoko, to wiemy. Mamy te boosty, luck boosta weźmy sobie, nie wiem, coin boosta, wszystko, widzowie, odpalam. Normalnie, jak zawsze, tak jest nowy update, zawsze wszystko odpalam. I teraz tak, mamy all i dajemy VIP Crate'a. Patrzcie, dostałem VIP Crate'a i z VIP Crate'a za posiadanie VIPa macie tego ziomeczka 1% Titana, albo tego po prostu takiego, słuchajcie, VIP Cameramana, dokładnie, bo zapomniałem nazwy przez chwilę. Dobra, więc mamy VIP Cameramana, 40 tysięcy bije, okej, czyli tam mamy coś za VIPka. Fajnie, tym bardziej, że co 4 godziny odbieramy VIPa i możemy dostać, widzowie, jeszcze lepszą postać. I ten VIPek, widzę, tutaj może być? Nie, nie może być, okej. To tak, Developer Crate, widzowie, też sobie otworzymy, tylko tak myślę, czy sobie go tutaj otwieramy. Dobra, otwieramy, jeden. Mamy jeden, to będzie pewnie pull, ale wiecie, może się zaskoczę, może jakimś cudem. Evan, okej, dobra, no i to mi się podoba, widzowie. Jednak się zaskoczyłem, mamy lepszą postać, 1700 ich jest aktualnie, okej. 1700 Evanów. Będziemy testowali, oczywiście. Przetestujemy VIP Cameramana, przetestujemy I'm Evana, Telanthrica, Pula, no przetestujemy wszystko, co jest nowe, tak? Czyli tego Sigma Drillmana, nowe boostery przede wszystkim, widzowie. Tylko ja muszę to ogarnąć. Mamy Hard Drill Mode'a, to sobie to przejdziemy w tym odcinku. Na razie w to pójdziemy. Nie będę tutaj jeszcze, wiecie, robił tych innych rzeczy, tylko wiecie, po kolei, po kolei, na spokojnie. Wiecie, wejdźmy sobie time mode, ok, normal lobby, tutaj mamy summon area, event pass. Chodziło mi o event pass. Co mamy nowego? Mamy tutaj generalnie te, słuchajcie, postacie, co były. 600 jest ziomeczków, tych ultimate'ów. I co jest w event passie? Pokażcie mi to. 42 tier. Dobra, to mamy tak, 400 drillków i 402 robię. Tutaj mamy crate'y po 3, dobra, fajna sprawa, 4. I na ostatnim King Drillman, normalnie, potężny jakiś ziomek złoty. Ej, powiem wam, że dużo dodali. Naprawdę, jak na ten event, mega dużo rzeczy. Ja wszystko sobie boostuję, bo wiecie, czemu mam tego nie wykorzystać?
Oczywiście, że będę grał, dlatego wszystko boostuję i zapraszam widzowie na Discorda, macie link w opisie też do stronki, oczywiście do nowych postaci, jakbyście chcieli sobie ogarnąć, ale jeżeli chodzi o Discorda i o klan, to widzowie mamy 65 tysięcy siły w klanie, bardzo dużo i naciskamy na to, żeby tylko aktywni gracze z nami grali, także zapraszam, bo są wolne sloty, możecie zrobić ticketa w dziale YouTube i napisać, że chcecie dołączyć, bo gracie dziennie dużo meczy i możecie nabijać ile punktów, czyli czy 100, czy 200, generalnie wymagamy 100 punktów dziennie, więc kto nie robi, no jest po prostu usuwany, dlatego nie zgłaszajcie się, jeżeli nie macie czasu na granie. Potrzebujemy najbardziej aktywnych osób, także zapraszam do klanu tylko aktywne osoby. I słuchajcie, jak to wygląda w ogóle? Patrzcie, a tu mamy crate'y, okej, czyli to tak działa. To nie działa tak, że mamy, słuchajcie, te crate'y do kupienia. My je dostajemy z gierki. Ej, dobra, to ciśniemy hard drill mode'a, normalnie, <laughs> słuchajcie, odpalamy się. Co ja mogę tutaj zagrać? Więc tak, nie mogę zagrać VIP Cameramana, to jest oczywiste, więc zagrajmy sobie to, co mamy. Mamy Scientist Drillmana, ale wiecie co, no lepszy będzie Titan Printer, wiadomo. Weźmy najlepsze postacie, bo nie wiem, czego się spodziewać. Może być naprawdę trudno, nie? Więc po prostu się przyszykujmy. Assassin Drillman, same takie najlepsze ziomy, a Drill Helicopter na początek. Okej, więc ciśniemy, widzowie, nowa mapa. Od razu ciśniemy, zobaczymy, co tutaj się, wiecie, co w trawie piszczy i polecimy dalej. No oczywiście, słuchajcie, będziemy też o wszystkich tutaj deweloperów zawalczymy ze skrzynki, spróbujemy zdobyć ze skrzynki wszystko. Na razie nic nie sprzedaję, ja mam gemy, ale słuchajcie, muszę je sobie przerzucić albo po prostu coś sprzedać, na przykład DJ-a jednego i będziemy mieli na crate'y, nie? Więc na pewno spodziewajcie się openingu jakiegoś odcinka. Na razie gramy nową mapę. Zobaczmy, wiecie, to co jest takie najważniejsze, to co wyszło, a później się zajmiemy kolejnymi rzeczami i słuchajcie, sprawa jest taka, że ta mapa jest śliczna, tak powiem, naprawdę, bardzo ładna. Taka, mam wrażenie, jak stare gierki, takie, nie wiem, takie po prostu przygodowe, nie? Jakiś, nie wiem, Kangurek Kao normalnie, jakieś takie gierki mega stare, nie? Takie po prostu, no tak mi się to kojarzy, nie wiem dlaczego, no ale jakbym był w jakiejś przygodowej, takiej nieco starszej gierce niż teraz, nie? No teraz to już tak nie, ale kiedyś takie giereczki, nie? Taki vibik mam, taki spokojny, o może po prostu, taka uspokajająca mapa. Dobra, mamy drill helikopterka, widzowie, no i my go stawiamy, no gdzieś z przodu tam bez różnicy, bo tak naprawdę on i tak tworzy swoje minionki, więc tak, wrzućmy go, uwaga, dobra, siema ziomeczku i musisz mi początek ogarnąć. Tutaj chyba, a nie, nie sprawdzałem, czekajcie, bo chyba, chciałem powiedzieć, że chyba jest 40 wave'ów, ale nie wiem, bo nie sprawdziłem. Na easy mode było 30, czy teraz będzie 40, widzowie, czy raczej na hardzie ja bym chyba obstawiał 50. Powiedzmy, że 50, a jak się przekonamy, że mniej, no to spoko, nie? Jak 40 jednak będzie, no to też spoko. No nie będę marudził na pewno. Słuchajcie, na początku wiadomo, stawiamy po prostu ten helikopterek, on da sobie radę raczej. Tak mi się wydaje, że nie powinno być problemu. Ci drillmeni mają po 10 tysięcy HP, więc naprawdę tutaj no problemy to nie sądzę, nie? Nie sądzę, że coś się wydarzy jakiegoś głupiego, że przegram.
Także raczej początek będzie ok. Poza tym, widzowie, trafiłem Titana Printermana na odcineczku, to słuchajcie, to teraz ten Titan Printerman tak mi gierkę robi, że ja bez problemu daję sobie radę na wszystkim, nie? No po prostu to jest tak ogromna farma, dająca 3,5 tysiąca każda, można takich 5 postawić, chyba że to w końcu znerfili i można tylko dwóch. Zobaczymy, przekonamy się od razu, bo było zapisane w update logu, że dwóch można mieć. Tymczasem cały ten update, aż do tego update'u, można było 5 ustawiać. Czy dalej można? Za chwilkę, widzowie, to dla was też sprawdzę. Właśnie za pomocą mojego Titana Printermana. I mapki naprawdę są takie dokokszone. Widać, że generalnie twórcy TTD coraz bardziej tak się, no wiecie, widać, że mają kogoś nowego w ekipie, tak? I coraz, coraz bardziej starają się, żeby to było jeszcze bardziej ładne i jeszcze ładniejsze, nie? Nie takie prościutkie, ale właśnie takie bardzo, bardzo ładne. Okej, Titan Printer tutaj postawiony, niech dają mi ziomki tutaj po prostu kaskę, nie? Bo to o to chodzi. Dobra, 20 tysięcy HP nasze jednostki mają, 1500 biją, damy radę, na pewno damy radę. I czy można postawić 5 Titanów Printermanów? A, widzicie, widzowie, wiedziałem, że to zrobią, wiedziałem, że to zrobią. Czyli aktualnie koniec używania 5 Titanów Printermanów, czyli teraz maksymalnie możemy dostawać po 7000 dolarków, bo postawimy tylko dwóch Titanów Printermanów, ale to oznacza, że wiecie, bo generalnie jest 5, 5 to jest limit na wszystkie jednostki farmy, czyli mogę na przykład zrobić coś takiego, że wezmę Titana Printermana, ale do tego dorzucę Scientist Drillmana, na przykład trzech takich daje nam 1300, albo nie, to lepiej Santę. To tak, Titan Printer plus Santa. Fajne combo i tego ludzie czuję, że będą używali, wiecie? Że, ale nie, Santy nie można na tym świecie używać. No to Scientist Drillman pozostaje, widzowie, tak naprawdę. No żeby przechodzić, nie? Można też samym Titanem Printermanem do 7, słuchajcie, tysięcy. To nie jest mało, tak? To nie jest mało. 7 tysięcy, dobrze mówię? 3,5, no to po 3, tak, 7 tysięcy. Jak powiedziałem 7,5, to sorki. 7 tysięcy. Dostajemy z dwóch takich ulepszonych Titanów Printermanów na maksa, dostajemy 7 tysięcy, ale co pół minuty. Także to naprawdę idzie mega szybko. Nie musimy autoskipować, więc nadal jest lepszy od Santy TV, który daje 6 tysięcy, ale co autoskipa. A tutaj po prostu pół minuty. Możemy grać bez autoskipa, no i wtedy wiecie, zarabiać kaskę, ale my gramy z autoskipem, żeby szybko przejść harda, zobaczyć nagrodę i otworzyć też, widzowie, krejcik z boosterami, bo zobaczymy, jak dużo boostują, co robią, to będzie mega ciekawe. Także, widzowie, lecimy dalej. Aktualnie ulepszyłem pierwszego Titana Printermana na drugi poziom, co daje nam już po 2000, słuchajcie, co pół minuty, więc naprawdę powinno być lepiej. Też dodałem sobie tutaj naszych Drillmanów, postawiłem. Mamy też Astro Large TV Mana, bo on akurat się tutaj może kwalifikować do grania na Drill Mode. I słuchajcie, jestem ciekaw najbardziej, kto będzie tutaj bossem, czy to będzie jakiś nowy bossik. Ej, tu jak jest ładnie w ogóle. Możemy jeszcze dalej tutaj przejść. Patrzcie, normalnie można po mapie gdzieś tu chodzić, tylko żebym za bardzo nie poleciał za daleko. Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj jest w ogóle. Jak to wygląda? Czy ja mogę? Nie, nie mogę, tu już bariera jest taka. Dobra, ale fajnie to wygląda. Naprawdę mi się podoba, że są takie groty. Mogę sobie pochodzić po tej mapie. Nie ma, wiecie, jakiegoś tutaj problemu, że są jakieś takie poblokowane te mapy. One są takie otwarte. Fajne, naprawdę Bardzo fajne. No, nie mówię, że ktoś będzie to robił, raczej każdy będzie nabijał na szybko, tutaj tryhardował, ale wiecie, no fajna sprawa, że coś takiego mamy. Dobra, ulepszamy asasyna, troszkę poulepszajmy te postacie, niech troszkę więcej szybciej robią, bo nam zależy na czasie, żeby jak najszybciej nabijać te crate'y nowe. To są te drill crate'y z boosterami. Prócz tego, widzowie, developer crate'y, na pewno robię jutro jakiś opening na kanale. Muszę zrobić opening. Nie wiem, może otworzymy z 200, 300 crate'ów i zobaczymy, czy nam poleci telanthric. Musi, jeżeli telanthric nie poleci, powiem tak, jeżeli nie poleci, no to tryhardujemy go dalej, widzowie. Nie ma innej opcji, naprawdę. Dobra, ulepszyłem Drill Woman, mamy Astro Large'a TV Mana, także możecie być pewni, że ja będę tryhardził, aż dostanę <laughs> właśnie tego Telanthrica, nie? Najbardziej. No wiadomo, mamy już Ewana. Ewana też sprawdzimy, tak? Każdą z tych postaci osobno sprawdzimy w odcineczku, żeby zobaczyć, jak jest mocna. Właśnie to też jest ważne, że każda będzie miała swój odcinek, bo wiecie, no to jest najlepsze, żeby posprawdzać dokładnie wszystko, co i jak działa. Także tutaj, widzowie, na pewno będzie rzetelna ocenka, elegancka ocenka, zobaczymy, jak to działa, no i tyle, no, posprawdzamy sobie po prostu. Za 20 tysięcy do ulepszenia mamy Titana Printera. Jest to dużo, bo faktycznie jak już dochodzimy do momentu, że mamy Titana Printera na drugim poziomie, spoko, ale później te 20 tysięcy to wiecie, troszkę musicie wyłożyć i tu już się zaczynają problemy. To jest oczywiste, to problemiki będą. Dobra, tego Astrolarge'a TV-ka ulepszyć. Mamy problemy, patrzcie, ten hard naprawdę nie jest taki łatwy. W sensie, no wiecie, Giant Blind Toilety to mają dużo HP, no i to jest tym problemem. Ja wiedziałem, że to będzie problemem, bo jednak, no to widać od razu, że wiecie, no jednak one są takie z ogromnym HP, więc tutaj różnie bywa, ale myślę, że damy radę. Ten asasyn tutaj lata, nawala, okej, nie jest źle. Nie możemy mieć tu boostera, ale zaraz jakieś boostery ogarniemy, bo pierwszego crate'a dostanę. Dobra, ulepszę go, żeby miał co pół sekundy atak i teraz już mogę zająć się chyba Titanem na maksa. Wymaksuję go, zobaczymy, co będzie dalej. No aktualnie żadnych specjalnych tutaj skibidi nie widzę. No raczej takie podstawowe, zobaczymy, co będzie bossem, nie? Jaki skibidi będzie bossem, bo to też jest mega akurat dla mnie zawsze ciekawe, co na evencie na danej mapie będzie bosikiem. To chyba nawet najbardziej ciekawe z tych wszystkich skibidi, bo raczej one są zawsze, tak jak mówię, takie same. Mamy Mutant Toileta, no to widzieliśmy, tak? To już było tak naprawdę. I teraz, widzowie, mam taką zagwozdkę, czy Santa TV nie wraca znowu do bycia najlepszą farmą, bo tak naprawdę nim możemy grać wszędzie. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, znaczy nim możemy wszędzie, Scientist Drillmanem możemy wszędzie, więc Scientist Drillman i tak postawiony jako 5 jest lepszy od Santy TV, ale gdyby dodać Titana Printera z Santą TV, no to wtedy lepszy jest właśnie printer z Santą TV, bo mamy, słuchajcie, 5 jednostek, tutaj dwóch Titanów, to mamy 7000 i 6000 od Santy TV, także na Endlessa takie dwie postacie i widzowie potężnie, no ale wiadomo, tam slotów brakuje, tylko jednego jakby miał brać, no to i tak by wziął Titana Printera, bo macie co pół minuty, słuchajcie, zawsze pieniądze. Nie musicie czekać na autoskipa, nie musicie skipować. Ja tutaj skipuję, bo chcę szybko przejść, ale generalnie przy Titanie Printermanie raczej gra się tak no wiecie, zachowawczo, na spokojnie, nie trzeba aż tak raszować, ale no ja lubię raszować, żeby to przechodzić szybko i ma być wygranko i wiecie, i nabijamy te coiny, nabijamy to wszystko, ja nie lubię czekać, ja nie lubię czekać, widzowie, także tutaj Printerman no już tak nie przemawia do mnie, bo nie mogę 5 postawić, no jest limit 2, także no generalnie stało się, ja to czułem, widzowie, ja wiedziałem, że będzie limicik na to, nie? Jak ktoś nie wiedział, to tak, można było postawić 5 przez cały tydzień, przez cały ten poprzedni update, można było postawić 5 Titanów Printermanów i mówiłem wam wiele razy, że tak będzie, że w końcu dadzą ten limit, no i mamy limicik, nie? Tutaj bym wyłączył autoskipa, bo troszkę się robi niebezpiecznie, w sensie jakoś tak troszeczkę się zrobiło, wiecie, dość niefajnie. To na pewno, czy jakiś printerman rzuci mi kaską, to bym ulepszył tą Drill Woman. Dawaj, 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 ziomeczku, dawaj, dobra, dobra, skipujemy dalej, damy radę, damy radę, ja się nie boję. Lecimy, dobra, ulepszamy i ona teraz powinna robić o wiele więcej. Dobra, więc tutaj nawalamy, mamy te samony, coś tam zawsze dodają. Oczywiście Titan Printer też bije, więc tutaj jest no lepszy od Santy, bo bije, ale czy to tak dużo bije, to bym nie powiedział. To akurat jest takie, wiecie, taki dodatkowy plusik, ale nie jakiś taki mocno mówiący o tym, że jest lepszy, bo tutaj no nie wiem, czy to ma znaczenie, że farma bije i to ledwo, nie? Bo ona ledwo co bije, więc to tak naprawdę dużo nam tutaj nie zmienia. Dajemy kolejnego asasyna, czy ten asasyn ma duży zasięg? No ma, więc można kolejnego dać też gdzieś tutaj, tylko tutaj to nie mogę. Ej, w sumie ciekawe, bo tutaj też nie mogę. Ej, gdzie ja mogę go postawić? Halo? Ty, asasyn, co jest z tobą, stary? Ej, no widzowie, jakieś bugi, nie? Normalnie, jakieś zbugowane w ogóle. Nie mogę go postawić tutaj, jakby w tym miejscu totalnie. Co on aż tyle zasięgu potrzebuje, żeby, wiecie, tyle miejsca, żeby go postawić? Mega dziwna sprawa. Nie spodziewałem się, że na ziomka trzeba aż tak tutaj, wiecie, takie specjalne rzeczy porobić, że tu tyle miejsca mu ogarnąć. Naprawdę, taki asasyn, który jest mitykiem, aż tyle miejsca, coś tu nie gra. To chyba jest po prostu zbugowane aktualnie u mnie, bo no nie powinien aż potrzebować tyle. No, słuchajcie, to bez problemu się go zawsze stawiało, teraz coś jest troszkę nie tak, no ale trudno, jakoś damy radę. Może postawimy jednego tutaj po środku, niech sobie stoi, nie wiem, co ci gościu jest, że nagle się nie da ciebie postawić. Dziwny jesteś, ale no ale nie będę cię obrażał. Dobra, 40 wave'ów, widzowie, czy 50? Obstawiamy, ja obstawiam 50. Zobaczymy, zobaczymy. Mamy printerów na maksa, także 7000, widzowie, co każde pół minuty. W sensie pół minuty każdego ziomka, bo tego postawiłem później, to wiadomo, to tak troszkę jest rozdzielone w czasie, ale co pół minuty ogólnie dają, nie? To o to mi chodzi. Więc teraz tak, mamy w ogóle tego Pencil Drillmana, ziomeczka, znaczy Dark Drillmana. Mogłem w sumie nabrać legendy, bo tak mam same bardzo mocne postacie, ale one dużo wymagają ulepszeń i to wiecie, to jest właśnie ciężkie. Tego ulepszymy na wyższy poziom. Tego asasyna, dawaj, dawaj, dobra, mamy maksa. I teraz dwóch asasynów powinno sobie poradzić, ale dobra, autoskipa wyłączam. Czy to jest ostatni wave, czy będzie jeszcze 10? Będzie chyba, okej. Albo jest to zbugowane, albo dalej będzie, bo to różnie bywa, nie? Znacie to, <laughs> totalnie. Dobra, może jeszcze jedna Drill Woman tutaj, jakaś wejdzie. No czemu nie mogę stawiać tutaj po środku? Co to? Jakieś normalnie miejsca nie ma na nic, patrzcie. No prawie wszędzie jakieś, nie wiem, takie blokady są. Troszkę dziwne, Bo powinno być tego miejsca na spokojnie o wiele więcej, ale dobra, widzę, że będzie chyba 50 wave'ów, albo 60. Dobra, widzowie, mam 50 wave i pojawił się Magnet Titan Toilet. Nie wiem, co on tu robi, bo to dosłownie jest boss z poprzedniego eventu, znaczy poprzedniego, w ogóle jeszcze poprzedniego, poprzedniego eventu, czyli z Clockmanami. I słuchajcie, no ziomek się tu pojawił, 50 wave 92% i już więcej nie mogę zrobić, więc wydaje mi się, że faktycznie to jest boss tego i powiem wam, że to jest dziwne, nie? Jakoś tak, no nie wiem, średnio to wygląda dla mnie, nie? <laughs> Jakoś tak w ogóle nie wiem jakim cudem to jest akurat boss Drillmanów, ale dobra, może tam było tak w odcinku, no może tak jest. Ja wiecie, nie oglądam tych odcinków, to może faktycznie taki bossik był. No ale dobra, mamy to. Mamy 400 drillów, o matko, 750 expa, clan coiny są, fajnie, naprawdę spoko. Mamy drill event zrobiony, widzowie, w tym odcinku, o to właśnie chodziło, otwieramy nowe crate'y z boosterami. Zobaczmy, co nam wypadnie tak w ogóle, bo tutaj generalnie dostajemy aż dwie paczki. Jak ktoś nie da rady, to na easy mode też może grać. 50 wave'ów, jak widzicie, jest troszkę ciężko, bo ja faktycznie miałem takie dobre postacie, żeby to wygrać, nie? Mamy te dwa crate'y. No i teraz tak, widzowie, co one w ogóle, jak one się nazywają? Czekajcie, pokażcie. Drill Support Crate, okej, to ma sens. Mamy Godly 1%, Mythic 9%, ten serowy Drillman, co się śmiałem, 90% legenda. Dobra, no to raczej będzie legenda, ale otwórzmy, zobaczmy w tym odcineczku, co nam wypadnie. Leci, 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 leci i Corporal Drillman. Co ty robisz, ziomek, w ogóle? 16 range'a, cooldowny minus 10. Pokaż się, ziomek, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ten w ogóle Astro Large TV dla mnie jest totalnie słaby. On nawet nie ma odbicia stunów, przez co ciągle go stunują i stoi jak wryty, jak głupi. Nie wiem, nie lubię go. Booster, zmieniam zdanie, że totalnie jest taki useless, bo nie ma odbicia nawet stunów. Trzeba coś na stuny brać, wiecie, naprawczego na niego. Drill Damage Multiplier, ok? Czyli daje więcej obrażeń dla tych drillmanów, daje cooldowny, jeszcze ma jakby mnożnik tego, ma po prostu mnożnik dodatkowy jeszcze, to jest chore w ogóle. Obrażenia 10% i minus 10% cooldownu i jeszcze na to mnożniki wjeżdżają, także to, widzowie, się jeszcze liczę tutaj dodatkowo. To wydaje mi się, że to będzie całkiem ciekawe. Na pewno warto go przetestować, wiadomo, range'a od 10 do 16 nie jest dużo, ale słuchajcie, wygląda to fajnie. 2000 ich jest, no wiecie, no tutaj nie pofarciło mi się. Lepiej było mieć Godly albo Mityka, to wiadomo. No ale dobra, mamy to, no to mamy to, mamy legendę, mamy pierwszego boostera Drillmana. I słuchajcie, w tym momencie, no to mamy też VIP Cameramana 4000, tu 11 tysięcy I'm Evan. Każdy poluje na Telanthrica, jak nic, bo jest bardzo dużo Evanów, więc pewnie Telanthrica też jest pełno. Wydaje mi się, że nawet za gemy będę mógł go kupić, chociaż zależy, za ile będą sprzedawali ludzie, ale to trzeba też troszkę odczekać, nie? Powiem wam tak, Santa TV znowu wraca jako farma, bo Titan Printer został osłabiony, dostał nerfa, no i to tak wygląda. Zobaczmy sobie jeszcze na Trading Plaza na koniec w tym update'cie, bo ja zawsze wszystko tutaj sprawdzam, wiecie, razem z wami i zobaczmy, co tam ludzie tradują, czy już wrzucają Telanthrica na aukcję. Jeżeli tak, to pewnie jakieś chore liczby typu, nie wiem, zapłać mi milion gemów.
To nie ma sensu oczywiście, no bo wiecie, na spokojnie będzie można go znaleźć o wiele taniej za jakiś czas, za tydzień, na przykład, nawet nie tydzień, może 3-4 dni, bo te jednostki bardzo szybko, no, zauważyłem, tracą na wartości. Serio, tak jest, że jest chwila i dosłownie już tam te postacie chodzą po 30 kgmów i tak dalej. No więc to na spokojnie się poczeka, ale chcę zobaczyć, co ludzie tradują. Czy już tradują crate'y? No, można bardzo dużo rzeczy tutaj tradować, to jest bardzo fajny ten Drillman event, ale tutaj nikogo nawet nie ma, no to fajną plazę mi dało. Naprawdę, dobra, mamy te trzy nowe crate'y aż, z VIPa, z boosterów zagranie i developer crate'a, wiadomo, można sobie pootwierać. Mamy pula za 299. No dobra, no ten pool, no to wiadomo, będziemy testowali. Tutaj ten złoty Drillman, jakiś telanthric, no telanthric jest. Tutaj mamy, widzowie, jakieś rzeczy, no jest tego dużo. Ten złoty Drillman, no to 1% jest na niego tylko. I ten nowy Godly też, tutaj kolejny Drillman. Nawet szefa Drillmana jeszcze nie przetestowałem w grze, także widzowie, jestem mega do tyłu. Na pewno będę ogarniał, żeby to wszystko przetestować wam na odcinku, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Spróbuję się tutaj dostać na tą plazę. Fajnie by było, bo tam jest 500 prawie, słuchajcie, rzeczy, także mam nadzieję, że się uda. Teleportujemy się, zobaczmy, czy wejdziemy, czy jednak gierka uzna, dobra, masz laga i siemano merez, przestań grać. Dobra widzowie, jestem na największej plazie aktualnie i zobaczmy, czy coś już sprzedają ludzie. Upgraded Titan Clockman 900 koła? Co tak mało? Jeszcze z podpisem? Nie no widzowie, przecież ten Titan mega stracił na wartości. Zobaczcie, im dłużej czekamy, to tym więcej mamy... Aha, okej, fajny update, super. Chciałem zobaczyć owki, ale widziałem 900 tysięcy Titana Clockmana, to powiem wam, że to naprawdę mega spadek dla tego Ultimate'a, że nawet poniżej miliona ludzie już go wystawiają. Wiadomo, jest nowy, to pewnie dlatego. Dobra widzowie, ciągle wywala plazę, więc się za bardzo nie pobawimy, ale widziałem nawet Ewana po 298, słuchajcie, mega taniutki, więc tutaj no nie jest to drogie. Sigma Drillman drogi, ale to na chwilę, później już będzie tani, 8000, widzicie, to po prostu ktoś specjalnie sprzedaje drogo, na to trzeba poczekać. Pula mamy za 50, ludzie wbijają, także wystawiają. Telanthric, jak widzimy 123 Telanthrików, 299 tysięcy. Mógłbym go mieć nawet teraz za DJ-a, ale wiecie co, to lepiej poczekać, to nie ma sensu. Titan Printer spadł totalnie, więc pewnie spadnie troszkę z ceną, bo spadł, jeżeli chodzi o nerfa, tak naprawdę, znaczy tak miało być od początku. King Drillman 280, 280, co on robi? Damage boost 25% i ma te mnożniki. Ciekawe, jak te mnożniki działają. Muszę to zobaczyć, widzowie. Więc ten King Drillman mega boostuje Drillmanów, a chyba na normalnym świecie to troszkę słabiej podobno działa, w sensie range'a mają mniejszego. Coś takiego. Coś było mówione, że Drillmani będą bardziej dobrzy do grania, w sensie będą spoko do grania mega na tym ich świecie, a poza ich światem może być różnie. Także King Drillman 800 tysięcy to są chore ceny na początek, więc no tak jak mówię, nie opłaca się po prostu nic robić. Tutaj mamy, znaczy nic robić, nic kupować takiego, tak? Bez sensu kupować postacie na początku.
Poczekamy, kupimy i będziemy sprawdzali. Mamy też tego nowego tutaj boostera. No dobra, to chyba wszystko z takich nowych tak naprawdę. Też czekam tutaj na te zalogowanie codzienne, ale bardzo dużo już postaci mamy w tej grze, naprawdę. Ultra Drill Crate, tutaj mamy te ultimate'y. No powiem wam tak, będę próbował, widzowie, coś tutaj ogarnąć. Będą kolejne odcineczki z kolejnych sprawdzania, z testowania postaci, to na pewno nie bójcie się, wszystko potestujemy. Też Telanthrica przede wszystkim, co on tam potrafi, bo to jest jakaś mega zapowiedź. Dzięki za obejrzenie, taki póki co update'ik ograny. Siemano.